Jesteśmy tutaj pierwszy raz. No wielki zaszczyt właśnie taki przypadł, że właśnie być tutaj, no bo zbieg, zbieg kultur tutaj słowackiej, znaczy z, z południowej Polski, e, południowej, południowej Polski, sąsiadów południowej Polski, Słowacji, Czechy, no fajna atmosfera, widać, ludzie się potrafią bawić, a przy okazji można zareklamować swoją miejscowość, swoje dziedziny, także całe no, wrażenia jak najlepiej będziemy wspominać tutaj.
Jak se wam libie u nas na targach?
No je tu fajnie, zeszłego roku się nam podobało, a tego roku my przyjechali po drugi i strasznie fajnie je.
Przyjeżdżamy do Rajczy na Międzynarodowy narciarski Rajd Chłopski od dwudziestu lat.
Jak wam się podobało tutaj w górach, w Beskidach?
Bardzo nam się podoba. E, Tutaj fajnie jest, bo ludzie się spotykają z różnych stron Polski, no i zagranicy.
Bieg się skończy i, i przenosimy się do Rajczy, do Centrum Kultury. Będzie cała impreza kulturalna, jeszcze dzisiaj będzie Gwiazda Wieczoru, kapela Siwy Dym. I także myślę, że, że ci, którzy będą mieli ochotę się zabawić i pooglądać, posłuchać muzyki góralskiej, to mogą zjechać do Centrum Kultury w Rajczy i tam posłuchać i, i no, pobawić się.
A jakieś piesze rajdy, pierwsze, pierwsze wymarsze były w tym roku?
Oczywiście, że tak. Pierwsze przejście turystyczne jest w tej chwili właśnie są na trasie i z Boru, z Soli do, na Rachowiec, tu do Zwardonia.
I przyjdą tu na metę raj, również rajdu, tak?
Tak, oczywiście. Przychodzą i, i kibicują tym, co biegną. Także mam nadzieję, że, że zdążą przed nimi.
Dzisiaj było na trasie, jak Ci się podobały warunki?
No, bardzo ciężko, warunki takie w miarę średnie, ale tak ciężkiej trasy jeszcze nie widziałem dawno.
Który raz jesteś na rajdzie chłopskim?
Pierwszy raz.
Powrócisz?
No, myślę, że jak nie będę miał jakichś pucharowych polskich zawodów, to, to, to wrócę.
W tym roku jest trasa dłuższa o trzy kilometry w porównaniu z zeszłoroczną trasą. Warunki są dosyć trudne, bo ten świeży opadły śnieg spowodował, że musieliśmy codziennie ubijać tą trasę i chociaż dzisiaj rano była ubita, ale ten śnieg jest tak miałki i zmrożony, że bardzo ciężko się biegło zawodnikom, nawet ci najlepsi stwierdzili, że były ciężkie warunki.
E, A ilu zawodników wystartowało na koniec?
stu dwudziestu dwóch zawodników, w tym dwanaście pań.
No to piękny wynik. Jak przygotowanie trasy, mówi pan, że miękki śnieg, a, ale chyba wystarczająco w tym roku, bo w zeszłym roku były kłopoty z tym śniegiem.
No, myśmy do samego końca z tą naszą kochaną zimą się tu męczyli. Wszędzie była, tylko nie u nas, w górach. Tylko dzięki Bogu ostatnimi dniami sypnęło. No a dzisiaj, żeby nie wiało, to byłoby bardzo dobrze. No, ciągle takie zaspy nam tworzyło na trasie, także jeszcze dzisiaj musieliśmy na nowo ubijać trasę, żeby, żeby były jakieś znośne warunki do biegania.